Dzień dobry Państwu, witam w serii mini poradników z P S A dwa tysiące dwadzieścia jeden. Coś na to, na co część z Was na pewno czekała. I dlaczego mini poradników? Bo będziemy sobie poruszać jeden aspekt. Będziemy, że tak powiem, takie lifehacki będę wam sprzedawał, które, które znają na pewno prosi, dlatego wiecie, mi zostało już tylko euro, więc tam wszyscy to wiedzą, więc to nie jest żadna tajemnica to, co ja teraz wam tu powiem dla nich. Ale dla osób, które gdzieś tam, wiecie, dopiero zaczynają grać w P S A, może trochę grają, ale nie wiedzieli, może się to przydać. Więc dziś omówimy sobie zagrywkę z rzutu wolnego, która nie polega na strzelaniu, ale na odpowiednim dośrodkowaniu piłki. Um, ale zanim to, jeszcze zrobię krótki wstęp, bo powiem wam, jaka sytuacja mi się przytrafiła przed chwilą i po prostu nie wierzę w to. Wiecie, że brałem udział w eFootball... Boże, co ta konsola się tak odpaliła, nie wiem. Brałem udział w eFootballu Finals i brałem udział na konsoli, gdzie rywalizacja jest największa ze wszystkich platform. I stąd też, biorąc pod uwagę, w jaki sposób Konami to robi, no trzeba mieć bardzo dużo skilla i bardzo dużo szczęścia, żeby się dostać dalej. Um, I chciałem w tym roku spróbować też swoich sił na pececie, bo uważam, że miało, byłoby tam łatwiej i nie ukrywam, że duże szanse z tym wiązałem. Ale jak ściągnąłem P S A, to było, nie wiem, dwa trzy miesiące temu, to okazało się, że wyskakuje jakiś błąd Steama. Poświęciłem temu dobre chyba cztery pięć godzin i nie znalazłem rozwiązania. Przeczytałem w końcu, że z Intelem P S współpracuje ok, jeśli chodzi o procesory, a z A M D niekoniecznie, więc stwierdziłem, że może to dlatego. No i olałem ostatecznie temat. Wczoraj pograłem, pobrałem sobie pewną grę, którą za niedługo zobaczycie w ramach serii wakacyjnej u mnie i to będzie seria, gdzie nie będzie kamery, ja będę sobie w nocy w to napinczał i przy okazji nagrywał. Zobaczycie, o co chodzi. I pobrałem grę i okazuje się, że wyskakuje ten sam błąd. I ja mam takie, kurde, co jest? Znowu poszperałem, poszperałem. W końcu udało mi się dotrzeć do tego, że w antywirusie on mi izolował, czy coś tam robił z tą aplikacją i w końcu jak zezwoliłem na to, to ona zaczęła działać. Nawet nie wiecie, jakiego ja mam facepalma, biorąc pod uwagę, że te finalsy przecież miały miejsce dwa dni temu. Gdybym ja to wiedział miesiąc temu, to bym sobie zagrał na pececie i kto wie, czy bym się nie dostał. Um, teraz ściągam P S A, jestem prawie pewny, że mi zadziała, także to swoją drogą, bo po prostu mnie to striggerowało. Ale dobrze, wróćmy już do, do tego, co wam chcę pokazać. Dzisiaj to, jak strzelać, to wiecie, jak nie wiecie, to zapraszam do poradnika, jest z P S A dwadzieścia jeden, chyba też robiłem, ale na pewno z P S A dwadzieścia jest. Um, no i omówimy sobie dwie zagrywki, które są bardzo podobne, efekt ma, mają wywołać taki sam, to znaczy mm, naszym zadaniem, co jest bardzo skuteczne w tej grze, jest zagranie piłki zaraz za mur i zmienienie się na tego zawodnika, w tym przypadku Gnabry'ego obok, który, którym sobie za ten mur wbiegniemy. Więc nasz przeciwnik, spodziewając się na przykład strzału, będzie tam skakał bramkarzem. Szczególnie ta zagrywka się przydaje właśnie przy lepszych przeciwnikach, gdzie oni dobrze ustawiają się bramkarzem i ciężko jest im władować, nie wiadomo jak się ruszą tym bramkarzem. Więc w takiej odległości typu właśnie dwadzieścia powiedzmy metrów do dwudziestu sześciu em, ustawiamy się mniej więcej w tym miejscu. Ja nie gwarantuję, że mi to teraz wyjdzie, ale jedną sytuację taką z MyCluba, która mi się trafiła chyba wczoraj czy przedwczoraj, wyciąłem, żebyście zobaczyli, jak to działa.
Um, ustawiamy się mniej więcej na wysokości słupka. Wciskamy R dwa, zresztą wiecie co, ja zrobię teraz małe cięcie. Dobra, jestem z powrotem, macie kontroler, żebyście widzieli, co ja dokładnie robię. Wciskam R dwa i zagrywam mniej więcej na jedną piątą paska, jedną czwartą, coś takiego, um, takie powiedziałbym dwie siódme tego paska. Zagrywam kółeczkiem, czyli mniej więcej, no zaraz wam pokażę zresztą. I w momencie, gdy cross bierze rozbieg, zmieniam się, czyli L jeden plus prawa gałka, to jest zmiana na zawodnika, wiecie, żeby móc nim sterować. Zmieniam się na Gnabry'ego i biegnę nim za mur. Pokażę wam teraz mniej więcej, o co chodzi. O, teraz zagrałem za mocno, ale rozumiecie już intencję. Spróbujmy jeszcze raz. Kiedy wyczujecie sobie ten motyw, spróbujemy teraz za mocno zagrałem, więc jeszcze raz. Troszkę lżej, damy coś takiego. Widzicie to? Tylko gdyby nie to, że Gnabry ma kanciaty łeb, to by była bramka. Wychodzicie sam na sam i bardzo często ludzie wtedy wychodzą bramkarzem, więc strzelacie praktycznie do pustej bramki albo zdążycie sobie tą piłkę przyjąć i, i strzelić. To jest bardzo dogodna sytuacja. Teraz troszkę lżej zagram i zobaczymy, jak to będzie. O, teraz jest idealnie. No Gnabry, ty kłęku. Ale rozumiecie, o co chodzi. I macie setę praktycznie z, taki, z takiego czegoś. Warto to wykorzystywać właśnie szczególnie przeciwko osobom, które wiedzą, jak się ruszać bramkarzem, bo im ciężko strzelić. A przy takim zagraniu bardzo ciężko jest się ustawić obroną odpowiednio, bo jeżeli się to zrobi szybko i w tempo, to zanim przeciwnik zmieni się, zauważy, że się zmienia się na zawodnika, zanim się zmieni na obrońcę, zanim nim zacznie biec w tym samym kierunku, to wy już dawno będziecie pod bramką. Spróbujmy jeszcze raz. No wreszcie. Widzicie, skuteczne, z kompem to tak działa, z przeciwnikiem żywym bardzo podobnie. I to są sytuacje, gdzie macie właśnie na wprost bramki i tak dalej. Ale stąd można też strzelać. Co w przypadku, i, i to jest rzecz, którą prosi grają notorycznie, znaczy notorycznie, którą znają już od, nie wiem, paru miesięcy co najmniej. Ehm, teraz druga rzecz, co jeśli mamy na przykład rzut wolny w takiej pozycji? Bo to ani strzelić, a dośrodkować z tego to w zasadzie co tu zrobić. I to jest rzecz, którą teraz, to jest mój autorski pomysł, od razu zaznaczamy, on jest trochę trudniejszy do wykonania, bo trzeba bardziej z tą siłą uważać. To znaczy, motyw jest bardzo podobny, z tym, że broń Boże, nie bierzcie sobie tutaj drugiego gościa, zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Nie bierzcie go sobie, bo on wam będzie tylko przeszkadzał teraz. Ustawiamy się mniej więcej tak, jakbyśmy chcieli zagrać L jeden trójkąt. I robimy dokładnie ten sam motyw, da- dajemy sobie na dash, żeby oni tutaj, wiecie, żeby, żeby oni stali na linii z obrońcami mniej więcej i nie wciskać L jeden, bo zobaczcie, co się stanie, jak wcisnę L jeden. Nacisnąłem raz L jeden i oni spierniczają mi do tyłu, nie na tym mi zależy. Wcisnę jeszcze raz, bo L jeden to odpowiada za to, jak oni się ustawiają. Wcisnąłem jeszcze raz, oni wracają na swoją pozycję i oni tak mają stać.
Wciskam L dwa, które odpowiada za manualne podania, za manualne zagrywki i o manualnych zagrywkach sobie opowiemy jeszcze w innym poradniku. I zagrywam L jeden trójkąt mniej więcej w to miejsce, czyli powiedzmy no między bramkarza a linią obrony, tak jakbyście grali L jeden trójkąt normalnie. I zmieniam się szybko na jakiegoś zawodnika typu, tu widzicie, jest Werner, Gnabry, mniej więcej na wysokości tam gdzie stoi, tam gdzie stoi Havertz. Gnabry, Havertz na, na zawodnika na tamtej wysokości. Tylko to trzeba szybko zrobić. To naprawdę warto sobie wejść na trening i popróbować to zmienianie, bo ma się mało czasu. I wbiegam w to miejsce. Trzeba uważać na linię spalonego. Dlatego mówię, to jest trudniejsza zagrywka, ale jak wejdzie, wychodzicie sam na sam i zresztą właśnie taki przykład z MyCluba wam pokażę, już chyba strzeliłem cztery albo pięć bramek w przeciągu ostatnich, nie wiem, dwóch tygodni w ten sposób. Więc, a wiecie, normalnie z tego byście zasadniczo nic nie mieli, ale dobra. Zobaczmy. Mniej więcej na trzy czwarte paska, w zależności też od odległości, dlatego warto sobie to wyczuć, bo manualne zagrania mają to do siebie, że tu siła ma, e, dobranie siły ma duże znaczenie. Spróbujmy w ten sposób. No, nie zdążyłem się zmienić. Ale intencje zrozumiecie, tylko teraz nie zdążyłem się zmienić. Spróbujemy jeszcze raz. Ja nie wiem, czemu moi zawodnicy w ogóle mi uciekli stamtąd. Jeszcze raz, dash. Jeszcze raz mniej więcej w to miejsce. Cyk. O, widzicie? Patrzcie. Patrzcie, na jaką sytuację wchodzę. Gdyby nie to, że ten kartofel ma prawdopodobnie acrobatic clearance, no i że to kompno, to sobie z tym poradził, no to jest bramka, bo wyszedłem po prostu sam na sam. Czyli wniosek taki, macie jakiś zwykły rzut wolny z czterdziestego metra, a praktycznie z tego macie sytuację sam na sam. Bardzo prosta sprawa. Ehm, więc popróbujcie sobie to, już nie będę więcej pokazywał, bo wiecie, pokażę wam zaraz na przykładzie z meczu, jak strzeliłem w ten sposób bramkę. Jeżeli byście chcieli jeszcze drugi sposób na zagranie od razu z takiej pozycji z rzutu wolnego, to jest też bardzo prosty motyw. Szybko zmieniacie się na zawodnika, który jest tutaj najbliżej, zbiegacie sobie tu dół, wciskacie trójkąt i wybiegacie równo. I to jest też bardzo taki prosty motyw na to, żeby sobie akcję rozpocząć z tego i mieć tutaj jakąś ciekawą sytuację, w szczególności jak to są jakieś takie rzeczy na przykład z tej odległości, gdzie w zasadzie też tutaj nic, no możemy próbować tą wrzutkę za każdym razem. Zazwyczaj też przeciwnicy nie stoją tak, tutaj jest więcej miejsca, oni tu we dwójkę zazwyczaj nie stoją. I po prostu zmieniamy się, zazwyczaj wasz przeciwnik wtedy się zmieni, będzie za nim tam biegał, a wy sobie go wyprowadzacie w pole i wtedy zagrywacie sobie trójkącik tu elegancko i wychodzicie z akcją od razu, widzicie? Proszę bardzo. O, nawet bramkę mi się po manualnym dośrodkowaniu udało strzelić. No, także to są dwa tipy, dwa tipy jak zagrywać za mur, jak zagrywać za obronę z rzutów wolnych, które są niestandardowe i gwarantuję wam, że przeciętnego zjadacza chleba yy, zaskoczycie tym. Jeżeli zagracie idealnie, w sensie siłowo dobrze, to chłop nie będzie wiedział nawet, w którym miejscu jesteście, bo tutaj jeszcze zabierzcie pod uwagę, że gram z kompem, który reaguje za każdym razem na bieżąco, co to ja robię. A i tak ile razy doszedłem do sytuacji sam na sam, a co dopiero z żywym przeciwnikiem, który na przykład będzie skakał tam bramkarzem, a nagle będzie w szoku, że wyście coś zagrali. Tyle, pozdrawiam was, trzymajcie się, hej!